BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej. W Narodowym Banku Polskim wybuchł bezprecedensowy bunt. Media donoszą o poważnym konflikcie w zarządzie NBP, który sprzeciwił się prezesowi Adamowi Glapińskiemu w sprawie kluczowej opinii do projektu budżetu państwa. Nieoficjalnie część członków zarządu domagała się ostrzejszej krytyki polityki fiskalnej rządu, a prezes miał anulować głosowanie, by uniknąć przegranej. Chociaż bank centralny oficjalnie bagatelizuje spór, twierdząc, że to tylko banalna walka o rekordowe nagrody jednego z członków, w tle trwa wielka gra polityczna. Koalicja rządząca aktywnie dąży do postawienia Glapińskiego przed Trybunałem Stanu, zarzucając mu między innymi łamanie konstytucji. NBP kategorycznie odpiera zarzuty, ostrzegając, że próba odwołania prezesa to zamach na niezależność banku centralnego. Ta polityczna batalia o kontrolę nad najważniejszą instytucją finansową kraju ma bezpośredni wpływ na kurs złotego i stabilność polskiej gospodarki. Sytuacja jest dramatyczna.
Zasubskrybuj kanał.